Teraz opowiem wam coś o wielkiej kapitulacji. Kiedy szła mi wiosna lat beztroska, mnie się też zdawało, że mnie byle kto. Jakaś tam córka chałupnika z moim wyglądem i talentem i z tym much, żeby się wybić. I kazałam sobie zupę bez jednego włoska, nikt nie wskórał nic, jeżeli o mnie szło. Aż tu z dachu szpak w krzyk, że i tak za rok lub dwa już będę szła, jak mi zagrają raz i dwa, piszcząc ten swój drobniutki ton. Cii, oto on i stój i równaj znów. Człowiek myśli, Bóg tak chciał. Gadaj sobie zdrów. Ledwie roczek zleciał od tej chwili. Znałam już dokładnie życia gorzki smak. Dwoje dzieci na karku, a chleb znowu podrożał. I jak tu nastarczyć? A jak się już ze mną całkiem załatwili, mieli mnie na dupę, na kolanach, byle jak. Ach, trzeba się jakoś z ludźmi ugadać, ręka rękę myje, głową muru nie przebijesz. A tu z dachu szpak w śmiech. No i jak? Idziesz z orkiestrą, wszystko gra i marsz i w górę raz i dwa, piszcząc ten swój drobniutki ton. Oto on i stój i równaj znów. Człowiek myśli, Bóg tak chciał. Gadaj sobie zdrów. Wielu znałam szturmujących chmury. Żadna z gwiazd nie była wielka i daleka dość. Odważnym szczęście sprzyja. Dla chcącego nie ma nic trudnego. Już my im pokażemy, aż poczuli, piętrząc tak na górach góry, że słomiany kapelusik ciężko daje w kość. Ach, wedle stawu grobla. No i z dachu Szpak, śmiech tak czy siak, pójdziecie w takt za rok czy dwa, jak wam zagrają raz i dwa, piszcząc ten swój drobniutki ton. O tony stój i równaj znów, i równaj znów, i równaj znów, i równaj znów, i równaj znów. Trzeba zobojętnieć. Trzeba odnaleźć siłę w pytaniach, do których nikt dzisiaj nie ma odwagi. Doświadczenie wyniesione z siedmiu samotności. Nowe uszy dla nowej muzyki. Nowe oczy dla tego, co najdalsze. Nowe sumienie dla prawd, które dotąd były nieme. Zachować swą siłę, swój zapał w skupieniu. Cześć dla siebie, miłość dla siebie, bezwzględna wolność względem siebie.
Wielkim człowiekiem. Nie przestańmy. Powiem wam tak, nie przestańmy walczyć dla własnego egoizmu. Każdy, kto nas będzie próbował oceniać, restryktować, pogońcie kurwa w krzaki. Nie przyjmujcie żadnych restrykcji, żadnych sądów. Nie przyjmujcie. Wy wszyscy, którzy będziecie, nie daj Boże, osądzani, nie przyjmujcie żadnych wyroków. Niech wiedzą, że dokonuje się gwałt i terror.
I powiem wam tak. Nigdy nie wyprę się żadnego swojego czynu, ani żadnego mojego zdania. Nie wyprę się, nie wyprę się, jeśli ktoś będzie żądał ode mnie albo próbował mnie za to karać. Ja mogę się wyprzeć swojego błędu i przeprosić za niego. Na to mnie zawsze stać, aczkolwiek nie będzie mi lekko. Nie będzie mi lekko. O! Tato, dlaczego muszę to nosić?
Ponieważ brakuje mi odwagi, by wstawić się w sprawie twoich praw, synu.
Tato, dlaczego muszę to nosić?
Bo brakuje mi odwagi.
Tato, dlaczego muszę to nosić?
Bo mój ojciec też mnie nie nauczył, jak być odważnym. Chodź, synu, zdejmiemy to.
Jeśli ty nie zdejmiesz tej maski, to twoje dziecko nie zdejmie tej maski. Spotkałem się z młodzieżą, która mnie tam zaczepia, wiecie, to takie dzieci, co to u nich serce z miską, jak to poeta mówi. Dzień dobry! Maska mu tu wisi. Ja się pytam, synku, a po co ty to nosisz? Każą. Kto ci każe? A w szkole mama każe. Nie noś tego. Zabijasz się. Nie marnujcie żadnej okazji, żeby uświadomić. Nie przechodźcie obojętnie. Ja zawsze reaguję, Marcin świadkiem, zawsze reaguję, kiedy widzę gówniarza, szczeniaka, który stoi i pali papierosy. Pytam się, ile ty masz lat, chłopcze? O, różne są odpowiedzi. Co to cię kurwa obchodzi, słyszałem. Ja mówię, właściwie nic. I tutaj w dosadnych żołnierskich słowach instruuję mu, co się stanie z nim. Jak jest za bardzo brutalny i za bardzo taki hardy, to mówię, no cóż gnojku, kutas ci nie urośnie, nie będziesz mógł ruchać od tego palenia. Będziesz taki krętek blady poskręcany. To działa. <laughs> To działa. Każdy chce ruchać, nie? Tak. Tak.
Wiesz co?
No. No.
Muszę na małą prywatę.
A dawaj. A jak mała?
Słuchajcie, nagrałem rozmowę pewną.
A jak mała? Nagrałeś?
Kilka dni, naście nawet już dni temu.
Naprawdę?
Z bardzo inteligentną panią.
Tak?
Tak. W tym nagraniu jest mały błąd, ponieważ dzisiaj, jak zmieniałem tytuł, to niestety przez sekundę jest słychać głos Wojtka się dograł, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. Posłuchajcie, jak inteligentna jest inteligencja sztuczna.
Czasie przeprowadziliśmy sondaż.
Po naszych wrogach.
Pokazuje, że wiele osób waha się, jeśli chodzi o szczepienia. Natomiast z racji tego, że akcja jest regionalna, proszę mi powiedzieć, czy ja dodzwoniłam się do mieszkańca województwa zachodniopomorskiego?
Tak, ze skandynawskim.
Bardzo się cieszę. Halo, słychać mnie?
Tak.
Na tym spotkaniu nasi specjaliści wytłumaczą, w jaki sposób.
Na którym spotkaniu?
Na tym spotkaniu nasi specjaliści
Ale na którym spotkaniu? Na którym spotkaniu?
Na spotkaniu to przede wszystkim odbieracie sobie Państwo bezpłatnie pulsoksymetry, ale dodatkowo to jeszcze będziecie mogli...
Ale które to jest spotkanie? Kiedy ono się odbędzie? Gdzie?
Lokal znajduje się przy Aleja Żołnierza Boczna 14 w Stargardzie.
Mhm. Ale ona jest boczna od czego?
Lokal znajduje się przy Aleja Żołnierza Boczna 14 w Stargardzie.
No ale boczna od czego?
Na tym spotkaniu nasi specjaliści wytłumaczą, w jaki sposób zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Poruszymy też temat szczepień.
Czy ja mógłbym swojej mamy nie szczepić?
Tak, słucham.
Fajnie, no chciałbym jej nie szczepić.
Tam będzie 5 specjalistów. To sobie Państwo wybierzecie, podejdziecie. On wytłumaczy, jak ten pulsoksymetr działa, jak te parametry odczytywać, no bo to w sumie jest najważniejsze.
Mhm. Ale czyli rozumiem, że ten specjalista mi pomoże wybrać, gdzie nie szczepić.
Tak.
Mhm. A ile pani ma lat?
Ja to nie będę odpowiadać na tego typu pytania. Przejdźmy do ważnych rzeczy.
Mhm. Dobrze, a z tych ważnych rzeczy to mam takie pytanie. Daje pani dupy?
Ja to nie będę odpowiadać na tego typu pytania. Przejdźmy do ważnych rzeczy.
A z ważnych rzeczy daje pani dupy?
Oczywiście.
O, to miło z pani strony. A za ile?
Ja to nie będę odpowiadać na tego typu pytania. Przejdźmy do ważnych rzeczy.
Może pani podać cenę?
Ja to nie będę odpowiadać na tego typu pytania. Przejdźmy do ważnych rzeczy.
Mhm. A jaka jest cena? Tak wygląda sztuczna inteligencja w wersji B.
Ja znam odpowiedź. Ja znam odpowiedź. Chcesz usłyszeć? Ona daje dupy za darmo.
Mhm. Free of charge, tak?
Nie jest kurwą, ani prostytutką.
Do mnie też to dzwoniło.
<laughs>
Zapytałem, ile to jest 2 razy 2. Automat nie potrafi odpowiedzieć.
Słabych programistów mieli. <laughs> A jakby na przykład taki bot miał wgraną taki tekst. Słuchaj, chuju, co do ciebie mówię, bo jak przyjdę, jak ci wpierdol spuszczę, to od razu będziesz grzeczny. O, to by dopiero było coś. Zawiesiłbyś się, co?
No.
Gdyby ci tak powiedziała, co? Nie stać ich na to, nie...
Przynajmniej na chwilę by się człowiek zawiesił.
To, a jakby było od razu miło. Hit internetu by był. Ale wiecie, nie stać ich na to. Wiecie dlaczego?
Bo nie mają jaj. Nie mają poczucia humoru.
Mają,
Oni muszą być
bo to są gangsterzy, którzy i tak swoje znajdą.